Jeśli oglądałeś Aś, Oś, ostatni odcinek, to pewnie zastanawiasz się, dlaczego jestem tak samo ubrany jak na tym ostatnim odcinku. Jeśli nie oglądałeś ostatniego odcinka, to podejrzewam, że masz jeszcze więcej pytań i zachęcam do obejrzenia tego właśnie ostatniego odcinka o marynowanej ciecierzycy. Super przepis, patrzcie, zobaczcie, jaka dobra jest. Jestem tak samo ubrany dlatego, że nagrywamy to od razu, bo chcemy wam dostarczyć jak najwięcej letnich, prostych, zimnych, albo przynajmniej wymagających minimalnego użycia kuchenki przepisów, które są dobre na ciepło, na zimno, do grilla, na piknik i tak dalej. Dzisiaj na tapet <laughs> bierzemy, tak się, tapet
Na tapet. Pozdrawiam Kasię Babis, która nam powiedziała, że e,
wytłumaczyła, tak, <laughs> pozdrawiamy. Młode ziemniaczki wczesne, malutkie, fajne. I pokażę wam, jak zrobić z nich coś więcej niż po prostu ziemniaczki z masłem i koperkiem, które są przepyszne, ale wiadomo, no, trzeba odkrywać nowe smaki. I pokażę wam sałatkę ziemniaczaną. Co jest w niej fajne, nie musicie robić z niej jej z wczesnych ziemniaków, możecie zrobić ją z ziemniaków na przykład kupionych w zimie, tylko je po prostu obierzcie, bo wtedy ta skórka nie jest taka fajna, nie? A teraz korzystamy z faktu, że je wystarczy lekko przemyć i można je gotować w skórce. Wymieszamy je z dressingiem, podsmażymy sobie trochę marchewki młodej, też korzystamy z sezonu. Zrobimy dressing i pokażę wam, jak połączyć te dwa piękne składniki. To jest tajemnica narodowa, nikt nie może zobaczyć moich stóp w internecie. Chodź, idziemy do kuchenki. Pokażę wam sztuczkę, którą sam sprawdzę, bo zawsze myślałem, że tak to zawsze inaczej robiłem, ale pokażę wam, jak to robić teraz. Patrzcie, bratek. Kupiłem na odpuście w placu, na placu Wolnica na Boże Ciało. Fajny bardzo, od pani starszej jakiś. I patrzcie, to jest game changer. Po babcinemu sobie zrobimy. Nie dajemy ziemniaków na wrzącą wodę, tylko na, na zimną. Wtedy jak ziemniaki zagotują się razem z wodą, to wtedy jakby to zapewni to, że one się wszystkie gotują równo. Nie będzie żadnych poszkodowanych, które na przykład zostały wrzucone ostatnie. Ziemniaczki sobie, mimo że są małe, to i takie wolę przekroić na pół. Nawet to najmniejsze sobie lubię przekroić, bo wtedy się tak przyjemnie trochę rozciapują, dzięki temu, że to jest tutaj, nie? Ale to jak już kroicie, to możemy sobie załączyć wodę. Daję pełną P. Tej sałatki zrobimy sporo. Znaczy tak średnio sporo, żeby starczyło na najedzenie kilku rosłych chłopa i jedną dziewczynę. Wisię moją dziewczynę. Będziemy jeść tutaj wszyscy. Tu jest jej Instagram. Dosypiemy soli. Musicie posolić tą wodę, bo tej soli trochę się dostanie do ziemniaków, a jeśli nie posolicie tych ziemniaków, to ten sos sam nie wystarczy, bo on nie dojdzie tak bardzo jak do tej ciecierzycy na przykład do środka, nie? Bo on, te ziemniaki są większe. Przemieszamy, żeby sól sobie wszędzie Się dostała. Przykryję zaraz przykrywką, to się zagotuje i wtedy będę je gotował do momentu, aż będę mógł je tak przebić widelcem albo nożem, żeby było takie miękkie, ale nie, żeby się nie rozwalało jeszcze, nie? Jak się będzie gotować, to zrobimy sosik. Tylko poczekam, aż się zagotuje, bo nie chcę tutaj, żeby to się jednak tam bulgotało lekko. Zmniejszam ogień pod garnkiem tak na cztery. To się będzie bulgotało trochę. Nie śpieszy nam się nigdzie, więc no tak po piętnastu minutach sprawdzę, czy wszystko git. Po prostu przebiję nóż, nożykiem. I tak jak mówiłem, weźmiemy sobie jednego ziemniora. I czy można przebić? Patrz, nie ruszam praktycznie. O tak zrobię tylko. O, widzicie? Nie rozwala się, ale... O, bardzo luźno wchodzi w ziemniora naszego. Teraz jak już ziemniaczki mi się ugotowały, to żeby one lekko przestygły, żeby nie były takie gorące, żeby ta sałatka nie była aż jakaś taka bardzo cieplutka, żeby była jednak bardziej w stronę chłodnej. To w tym czasie, jak czekam na ostygnięcie, to sobie nagrzeję patelnię na średnim ogniu i zrobimy sobie marchewkę. Ja, ja zrobię mniej małe kawałeczki młodej marchewki, która jest taka delikatna sama w sobie i lekko ją, lekko ją podsmażymy tam z różnymi dobrymi rzeczami w stylu kalafiora. Będziemy ją tak smażyć, żeby ona się taka zrobiła lekko właśnie taka przypalona, ale tak odrobinę, nie? Najpierw musimy ją skroić sobie. Powiem wam, że mam moment szczerej ekscytacji. Ekscytacji. Strasznie kocham lato, bo patrzcie, normalnie masz cały rok dostępne marchewki i ziemniaki, nie? Ale w lecie masz młodziutkie, malutkiej skórce ziemniaczki. Ale też mamy cały rok marchewkę, nie? I ona też jest w zimie taka, no niby jak się usmaży i tam piecze, to jest spoko, ale ona jest sama w sobie dobro, możecie zrobić tak i tak. I wam nie połamie zębów i to jest przepyszne samo w sobie, nie? Strasznie dobre, bardzo lubię lato. No. Bierzemy naszą marchewę, <laughs> naszą marchewę i patrzcie, tak kroicie, żeby pod kątem o tu wleciało. W taki sposób. Obracacie tak i robicie w taki sposób. Obracacie i robicie w taki sposób. I widzicie, one są mniej więcej takie same i one mogą się podsmażyć tutaj i tutaj i tutaj, a nie tylko na przykład na plastrach. Będą miały lepszy kształt w sałatce. To jest właśnie super, bo ich nie trzeba do końca jakby usmażyć, one będą same w sobie dobre, takie chrupiące. I będziemy mieli z jednej strony w tej sałatce element mięciutki, ziemniaczany, no i element taki bardziej chrupiący, ale dalej miękki i podsmażony, nie surowy. Bo jednak pamiętajcie, że sałatki surowe są super, ale jak ktoś ma delikatny żołądek, to jakby warzywa surowe są bardzo ciężkostrawne. I właśnie taka sałatka z i gotowanym ziemniakiem, i z ciecierzycą, która sobie posiedziała, marynowana i tak dalej, i z tą marchewką, będzie o wiele bardziej przyjemna dla waszego żołądka. Ale nie, serio mówię, bo kiedyś myślałem, że właśnie warzywa są najbardziej lekkostrawne, takie surowe. Się okazało, że trzeba gotować, trzeba usmażyć, trzeba upiec. No bo jakby jak są surowe, to zauważcie na przykład, że zwierzęta mają strasznie wielkie żołądki, bo muszą to wszystko przetrawić. A my wzięliśmy punkty, które byśmy dali w trawienie i daliśmy je w myślenie. Daliśmy punkty w myślenia Średnio nam to idzie. Yy, bardzo się denerwowaliśmy, bo te takie butelki fajne, no one, to jest super pomysł, żeby właśnie olej w tym trzymać, nie musicie takiej butli i ładnie to wygląda i tak dalej. Ale to trochę się wylewało i było taka trochę nieprzyjemna w dotyku. Patrzcie, jaki system. Nawet jak się coś wyleje, macie zabezpieczenie. No, więc sobie lejemy sporo tego oleju. O, i zobaczę trik, który zobaczyłem chyba na jakimś TikToku czy coś, że jak się posoli olej trochę, to mniej będzie pryskało. Nie wiem, czy zadziała, ale... Na rozgrzaną patelę, uważaj, bo może strzelać. I ją przesmażymy. Robimy sosik, będzie sałatka w stylu amerykańskim, tylko że one są, tak się kojarzą z taką wielką ilością majonezu, że one są takie słodkie i tłuste i tak dalej. Ale mi się podobał ten koncept jakby dobry, zrobić sałatkę, która jest w stu procentach tylko z ziemniaka, jako główny składnik, i nazwać to sałatką, ale go trochę podbijemy. No i oczywiście będę używał majonezu, bo już troszeczkę użyję. Ja mam taki polecany kilka razy, to jest najlepszy majonez, nawet nie jesteście weganami, to, to sobie kupcie, nie jestem na przykład i jest przepyszny i go kocham z całego serca. Jest przepyszny, na smaku jak sos śmietanowy z maka trochę, odrobinkę. I dam sobie trochę takie trzy łychy na początek. I żeby nie było takie e, ciężkie, to robiłem na przykład kiedyś z, z wegańską śmietaną, więc może będzie sprawić, że ten sosik będzie w pełni wegański. Ale ja użyję trochę jogurtu teraz, żeby było trochę kwaśnego, nie? Jogurtu greckiego gęstego, tak. Dodam trochę octu z czerwonego wina. Czegoś słodkiego trochę dam. Dodam właśnie syropu z daktyli. No i oczywiście użyję trochę melasy z granatów. To są podobne profile smakowe jak, jak ta ciecierzyca, o której wcześniej mówiłem. Bo na przykład taką sałatkę możecie sobie wziąć na grilla właśnie. Możecie użyć y, czerwonej cebuli do tego, będzie super. To też skroję, tę końcówkę z dymki. Ale ja mam taką cebulę, to są bąki zwykłej cebuli i użyję jej, tej właśnie takiego bąku, bo one są jak szczypiorek, tylko takie grubsze, bardziej chrupiące i bardziej takie, nie, nie ciężkie, ale takie bardziej konkretne, nie? O, konkretne. I użyję dużo, bo chcę dużo tego smaku. Skroję w ten sposób. Dobra, pamiętajcie, że smaży wam się marchewka w tym momencie, więc idziemy zobaczyć, co tam się nie dzieje. O, przypominajka. Jak chcecie być effective in the kitchen, no to piszcie w komentarzach, co musicie robić, a teraz na szybko wam pokażę, co robicie przy smażeniu. Taki ruch. O, taki. Tak i tak. Najlepiej poćwiczyć na orzechach, na przykład jak prażycie. I patrzcie tutaj, powoli zaczyna się robić takie, widzicie, podsmażone, ale jeszcze chcemy trochę dalej pójść z tym smakiem, ale w tym momencie już posolę, żeby wyciągnąć jakąś ewentualną jeszcze wodę. Odrobina, bo chcemy, żeby ona była słodziutka dalej, nie? E, przekminę mieliśmy, bo zastanawialiśmy się, jak określić zapach tej marchewki, bo jest wybitny. To się jak się robi na... ze starszej też, ale jak się robi z młodej, to też no, przepięknie to pachnie. I może smażę to na samym oleju, to pachnie właśnie tak bardzo maślano, yy, takim bardzo przyjemnie marchewkowy, ale to nie jest taka marchewka, jak myślisz sobie o zapachu marchewki takiej trawiastej, surowej, tylko to jest taka, jak Mati to nazwał, marchewka z bajki. Wiesz, że wam się kojarzy taka soczysta, taka maślana właśnie z fryzurką zieloną na, na górze i tak dalej. No to to jest dosłownie ten sam, ten, ten, ten zapach. Ta marchewka pachnie jak marchewka z bajki. No.
Powiem moje ulubione zdanie na świecie. Dalej kroimy cebulę. Teraz kroję takie dwie, mam dupki. Wcześniej zacząłem mówić, że jak używacie na przykład czerwonej cebuli albo takiej mocniejszej, żółtej, takiej po prostu zwykłej cebuli, to wtedy fajnie jak ta sałatka dłużej posiedzi, bo ta, ta cebula może być trochę za ostra, jeśli ją zjecie od razu, nie? I kroję to w taki sposób, żeby to było po prostu drobne. Jak chcecie, żeby były mniej więcej fajne kawałeczki tej cebulki. Mogą być dłuższe, mogą być krótsze, ja po prostu daję tak. Właśnie wpadłem na pomysł, że jak mogę wziąć te, te części cebulki yy, dymki i je dorzucić do marchewki, która nam się smaży. I to jest tak przyjemny cebulkowy się na tym oleju zrobi. Taki, mm. Ale pokroiłem ją w taki, o. Taki mniej więcej po prostu w grubsze kawałki, to i tak się usmaży. Chodźcie. O. O. Troszeczkę jest, ona będzie takim dodateczkiem tylko. <laughs> Marchewka z groszkiem, tylko bez.
Marchewka z groszkiem.
<laughs> Patrzcie, jaka ładna. No i na tym momencie, jak już jest taka przysmażona, to oczywiście dodamy mojej ulubionej przyprawy. Zgadnijcie, co przyprawa? Kumin. <laughs> Od, odrobinę dosłownie. Taką szczyptę nie, żeby to było, smakowało po prostu nie jak kumin, tylko jak takie kumin. <laughs> Dużo pieprzu. Patrzcie, jaka ładna marcheweczka. Z jednej strony przysmażona, z drugiej troszkę też. Dobra. Bardzo gorące, bardzo dobre. Bardzo słodziutkie. Mm.
Jak z bajki?
Jak z bajki. Ale trochę nie, bo trochę smakuje jednak bliskowschodnio teraz. Ale wiecie, co zrobimy? Zmniejszyłem ogień i chcę, żeby ona była troszkę bardziej delikatna i miękka, bo jest taka, taka bardzo, trochę chrupiąca. Więc po prostu doleję odrobinę wody. Zakryję. Mały jest ogień, na dwójce jest. A my wracamy do naszego sosiku. Do tego sosiku bardzo jest nam potrzebna musztarda. Ja używam musztardy miodowej, jest to moja ulubiona musztarda. Jest strasznie słodka, więc jak lubicie ostrą musztardę, to wam nie posmakuje. Znaczy może wam posmakować, ale nie jest ostra, nie jest bardzo delikatna, uwielbiam ją. Jest słodziutka, więc też tam nie przesadzajmy ze, ze słodkimi elementami wcześniejszymi, ale sporo tej musztardy, taką łyżkę jedną dam. No i nieelegancko wymieszamy całość. Hmm. To jest tak kwaśnie. O, koperku nie daliśmy. A wiesz, wiesz jak koperek zrobimy? Chcę szybko pokroić koperek. I też powiedziałem wcześniej, możecie używać tych elementów, jeśli nie są za grube, no to takich na przykład, takich cieńszych. No to utniemy sobie, ale weźmiemy nasz koperek. Trochę ściśniemy, żeby nam wygodnie się ciachało i ciachamy sobie. Dosyć drobno, bo jak złapiecie te małe kawałki, to one się od razu też drobno pokroją, nie? I nie będą takie... Nie będą włazić z zębiska. No i to dorzucamy do naszego sosiku. O, żeby... Mieszamy. Idziemy do Gordon's. No i czego jeszcze dodamy trochę? Soli. I pieprzu. <laughs> Szczypta soli. Szczypta pieprzu. I mieszamy. No i próbujemy.
Strasznie to dobre, naprawdę. To musi być kwaśne, pamiętajcie, musi być kwaśne, bo jak się do tego załaduje kilogram ziemniaków, to to się już tak rozłago- rozłagodzi i będzie przyjemniejsze i tak dalej, więc trzeba trochę mocniej tutaj pójść z tym. Ta musztarda taka z tyłu fajnie gra. Patrzcie, jakie to ładne. Mm, mięciutka. Real fans znają tą miskę już. Już leżał w niej kalafior. Jestem Bolesławiec. Pokażę wam, jak zrobić z tej sałatki pełne danie za pomocą ciecierzycy zrobionej w poprzednim odcinku. Połączenie dwóch odcinków. Mamy sałatkę z ziemniaków na dole, na górze ciecierzyca z poprzedniego filmiku. Jak nie widzieliście, to nadróbcie. E, sprawdzimy, jak smakuje i zobaczymy, czy warto się było bawić. Ale pamiętajcie, że są przepisy letnie, krótkie, dobre, przepyszne. Jak wcześniej mówiłem, zapraszam Was na wszystkie social media. Wszystko będzie w opisie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, gotowania tego przepisu, tych dwóch przepisów. No i czekajcie na więcej, bo pewnie w lato coś jeszcze zrobimy fajnego. Jakieś takie luźniejsze letnie przepisy. Pijcie wodę, smarujcie się filtrem, jedzcie dobre rzeczy i trzymajcie się. Pa, pa.